Hej widzowie, sorry, że nie było wczoraj shortsa i przedwczoraj, ale nie było czasu. Chodź, misio. <laughs> Schował się gdzieś. Ti, ti. Tip, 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 tu. Jak to, to jesteśmy na spacerze. Złaź. Tam świeci sobie księżyc. Misio się czyści. A ja idę przez pole. Przymrozek chyba był. To dziwnie na to kamerze widać. Czekajcie, wyczyszczę kamerę. O. Bio, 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 bio. Właśnie czyszczę kamerę. Miau, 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 miau. O. Zrobię mały cyrk, jak będę wchodził na balotki. Widzowie, już prawie dokończył, już prawie doszedłem. Tam jest tata, który mnie kocha. A tu jest Miśko Pyśko. Czekajcie, a tu jest Miśko Pyśko, który skacze do kamery. Który gdzieś tutaj biega. Nie wiem czemu. O właśnie. Widzowie, już jestem blisko końca. I no w ogóle już mogę iść do końca. Dajcie mi chwilę. Jestem na końcu. Na końcu. Dajcie mi chwilę. Widzowie, już jestem z Miśkiem Pyśkiem. Miał problem tu wskoczyć, ale wskoczył. Raz trafił w krawędź. I to będzie na koniec. A, jak to, to siedzę na mokrych balotach, więc nie polecam. Napiszcie, czy dobrze, że siedzę na mokrych, czy źle. Bo ja nie wiem.